Neville Goddard mówił, że każdy, kogo spotykamy na swojej drodze, jest nami samymi wypchniętymi na zewnątrz. I w zasadzie, jeżeli ktoś bardziej czulej dotyka struny naszej duszy, bardziej nas drażni, bardziej denerwuje albo wręcz przeciwnie, wywołuje falę miłości, tym bardziej jest nami, tym bardziej wskazuje nam tę część nas, nad którą powinniśmy się zastanowić i albo ją uleczyć, albo kierować się tą częścią duszy dalej, jako kompasem w życiu. Koncepcja jest niesamowicie ciekawa, zwłaszcza w kontekście relacji tak zwanych toksycznych. Czy to oznacza, jeżeli spotykamy na swojej, na swojej drodze osobę toksyczną, że sami jesteśmy toksyczni? Może nie tyle sami, co po prostu mamy jakąś toksyczną emocję, jakiś toksyczny paradygmat w sobie, toksyczne poczucie winy, prawdopodobnie absurdalne, gdzieś tam wgrane dawien dawno w dzieciństwie. I to nam wywala właśnie. Taka osoba pojawia się tylko i wyłącznie po to, żeby uświadomić nam, że mamy w sobie coś do uleczenia, coś do przerobienia, coś do przyjrzenia się. Większość osób, które wchodzą w prawo założenia, kiedy zaczynają zauważyć, że nasze myśli faktycznie kształtują tą rzeczywistość, zaczyna popadać w taką może nie tyle panikę, co jakiś lęk. Boże, nie mogę myśleć negatywnie, bo to negatywne się urzeczywistni. Tymczasem właśnie to, co jest negatywne w nas samych, powinno właśnie ujrzeć światło dzienne. To trzeba wyciągnąć. Jeżeli jest w nas jakiś lęk, jakiś brud emocjonalny, to zaklepując go i zakopując, nie powodujemy, że on z nas zniknie. Nie, on ciągle będzie w nas samych i ciągle będzie nas prowadzić. Prowadzić ku niefajnym wydarzeniom, niefajnym sytuacjom, niekoniecznie zdrowym ludziom. To jest takie zamknij się do swojego pokręconego wewnętrznego dziecka, które chce koniecznie coś powiedzieć, chce być wysłuchane, a my, jako mądrzy dorośli, po prostu je uciszamy. I to nie jest nic dobrego, bo to wewnętrzne dziecko i tak gdzieś tam, nawet jeżeli ono będzie przyciszone, będzie przemawiało. Będzie przemawiało przez nasze wybory, przez nasze paradygmaty, przez nasze przekonania. Jeżeli jest w życiu coś, czego nie chcemy, to nie zakopujemy tego w wielkim grobie i nie powodujemy, że gdzieś tam zombie się z tej trumny wydostaje, próbuje wydostać i w jakiś sposób straszy nas po nocach, po dniach, tylko po prostu wyciągamy to na zewnątrz. Jeżeli dostajemy w życiu to, czego nie chcemy, to tylko i wyłącznie po to, żebyśmy zdali sobie sprawę z tego, co tak naprawdę chcemy. Zaakceptowali to, co jest w nas. Zaakceptowali, że czasami jesteśmy pokręceni, a czasami częściej niż czasami. Dopiero akceptacja tego, że jesteśmy nieidealni jako istoty ludzkie, chwała siłę, sile wyższej, bo byłaby niesamowita nuda, jeżeli wszyscy bylibyśmy idealni. Akceptacja tego daje nam kopa do zmiany, daje nam kopa do wzrostu. Z życiem jest tak, że wszystko jest w ciągłym ruchu. Albo się zwijamy, albo się rozwijamy, ale nigdy Nie stoimy w miejscu. Natura też nie mówi: hej, poczekajcie, w tym roku wiosny nie będzie, bo sobie odpoczywam. Nie. Wszystko jest w ruchu.